Możemy zbudować, zrobić bitwę na śnieżki.
Ci tam bitwę na śnieżki.
Oskał!
Fajnie, żeby widać.
Oskał!
Jestem reniferem!
Czekaj teraz w drugą stronę. Bo tam był Daniel. Bo jestem So much fun.
No, dajemy.
Taka?
Jest, dawaj Jula, chodź.
Nie, to jeszcze jest za mało.
Może mi pomoże.
Ej, nie będzie piękny ten
Jeszcze!
Ej, zrobię sobie
Moja kulka.
Gosia, co robisz?
Bałwana.
Sama?
No.
Nikt ci nie chce pomóc.
Będziesz to do Tomka, to jest jego, to jest jego serce.
Nie, dziękuję. Nie, no, tego.
O Jezu!
Daj ręce. Daj ręce.
Nie, idź ode mnie.
Dawaj.
To trzy kule, nie?
No właśnie.
A będą cztery, będą nogi jeszcze.
Dobra.
To może być jego brzuch.
To mogą być nogi.
Widzę, Julia, że to ma taką wizję całą.
Ta dupa jest trochę ciężka.
Zróbmy dwie nogi, brzuch i głowę.
Jej!
Brawo! Dawaj, dawaj, chodź!
Ej, ja się mogę położyć na
Dobra.
O Boże!
Dobra. Ej!
Nie ja.
Dawaj, trzy, cztery.
Z tamtej strony musi być ktoś, żeby to podniósł, bo wtedy było podniesione.
A zróbmy równoważnie.
A z tego się rozsypuje. Chłopaków zawołajcie.
Segujmy to.
Albo zawołajmy chłopaków.
Mniejsze może, może to. Ej, no nie we mnie!
Sorry.
Jej!
Ej, niszczymy bałwana! Dobra, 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 dobra! Nie, starczy. Dobra, starczy!
Ej, no bo dziura jest!
Ej, starczy!
Przepraszam!
Starczy! Tutaj, tutaj nikt nie może stać. Tutaj też, tutaj i tutaj nikt nie może podnosić, tylko tam. Bo jak tutaj ktoś podnosi, to tam spada na dół.
Odejdźcie.
Ej, Julka, pomóż jeszcze Danielowi.
Czekajcie na mnie!
Ciężkie, uwaga.
Stoi? Stoi! Stoi!
Cicho!
Podeprzyjcie go.
Musimy to na pół.
Czemu?
Dwie nogi.
Żeby tam zrobić nogę i tutaj nogę, nie?
Nie, stoi!
Julcia, opowiedz nam, jak się bawisz na zimowisku?
Super.
A co teraz robisz?
Teraz właśnie ulepiliśmy olbrzymiego bałwana.
I co będziecie dalej z nim robić?
No dalej zobaczymy, może wygra
Zepsujemy go.
Powiedz nam, Klaudia, co teraz robicie?
konkurs.
Lepimy bałwana. Pięknego, wielkiego bałwana.
A z kim ulepiłaś tego bałwana?
Z Julią Soboń, z, Wik- z Karoliną Cisielską, z
Nie, bo ja nie lepiłam.
Julia Jaje, e, Ala Kluza, Natalia Krawczyk, e, Simona Posłuszny, Da, e, nie, nie Dawid, tylko e, Daniel Kozik.
Pani.
E, I tyle.
Dobra, a co będziecie dalej potem robić? Jak myślisz?
Dekorować pięknego bałwana.
No nie, bo jest K plus T.
Dobra. Gosia, powiedz nam, co dzisiaj za dzień.
A dzisiaj jest czwartek. Przed obiadem.
Ale chodzi, ale chodzi mi o jaki dzień, jaka to jest okazja.
Walentynki.
Jak, z jakiej okazji takie serduszko zrobiliście?
czternastego lutego walentynki są.
Nasza drużyna zrobiła piękne serduszko z okazji walentynek.
Dla Tomka od Klaudii!
Nieprawda.
No weź.
Daniel!
Już?
No.
Skaczesz, czekaj.
Nie, nie, nie.
Weź aparat, weź aparat. Weź jej aparat.